Wyższa Szkoła Logistyki, pierwsza w Polsce uczelnia logistyczna. Film dydaktyczny opracowany w ramach projektu Wielkopolska musi wiedzieć. Dzień z życia kuriera. Film zrealizowany we współpracy z firmą DPD Polska. Rynek usług kurierskich to jeden z najszybciej rozwijających się obecnie rynków branżowych na świecie. W Polsce w branży działa około 200 firm. 15 lat temu było ich zaledwie 15. Codziennie 10 tysięcy kurierów przemierza 2,5 miliona kilometrów. Z niezależnych szacunków wynika, że polski rynek KEP wart jest już około 850 milionów euro. DPD Polska jest jedną z największych firm kurierskich działających na polskim rynku. Posiada sieć 50 oddziałów na terenie całego kraju. W firmie pracuje ponad 5000 osób. Podróż paczki rozpoczyna się w momencie sygnalizacji przez klienta chęci nadania przesyłki. Zlecenie może być złożone drogą telefoniczną, internetową bądź osobiście w oddziale DPD Polska.
DPD Polska, Anna Nowak, dzień dobry. Czy mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałam zamówić kuriera.
Czy macie Państwo umowę z DPD Polska?
Tak, mamy.
Bardzo proszę o numer klienta Państwa firmy.
202.
Przyjeżdżamy na ulicę Redutową.
Tak, dokładnie.
Proszę Pani, w jakich godzinach będzie gotowa przesyłka do odbioru?
Od godziny 13. To będzie paczka do 30 kilo.
Proszę Pani, numer tego zlecenia to 1345.
Dziękuję pięknie.
Do usłyszenia.
Do widzenia.
Przyjęciem zlecenia zajmuje się Contact Center, czyli centralny dział obsługi klienta. Pracownik działu wprowadza informacje o przesyłce do systemu, następnie zlecenie jest przesyłane do dyspozytora, który przekazuje je konkretnemu kurierowi. Obsługując przesyłkę, kurier korzysta z nowoczesnego urządzenia przenośnego zwanego handheldem. W ciągu dnia kurier odwiedza kilkudziesięciu klientów, tak planując swój dzień pracy i trasę, by każdą paczkę doręczyć i przyjąć w umówionym terminie.
Dobry.
Dzień dobry.
Odbiór przesyłki.
To jest ta paczuszka.
Odbierając przesyłkę, kurier wypełnia dokumenty przewozowe, sprawdza stan i sposób zapakowania paczki. Gdy trzeba, wystawia również fakturę VAT i pobiera gotówkę od nadawcy za transport przesyłki.
Następnie zanosi ją do samochodu i rusza do kolejnych nadawców. W kolejnym etapie kurier zawozi przesyłki do swojego oddziału, przekazuje paczki do magazynu i rozlicza się z przyjętej gotówki oraz dokumentów. Rozpoczyna się drugi etap podróży paczki. W magazynie oddziału nadającego pracownicy przygotowują przesyłki do transportu do głównej sortowni lub bezpośrednio do oddziału doręczającego. Każdej nocy flota przewoźników DPD Polska wyrusza z zebranymi w ciągu dnia przesyłkami z różnych części Polski i dostarcza je do Lućmierza koło Łodzi lub bezpośrednio do innego wyznaczonego oddziału doręczającego. W centralnej sortowni następuje rozładunek i kierowanie paczek zgodnie z adresem odbiorcy do oddziałów doręczających położonych w różnych miastach Polski. W centralnej sortowni kilkuset pracowników rozładowuje i sortuje przesyłki, przygotowuje też odpowiednie dokumenty przewozowe. Ich pracę wspiera system przenośników rolkowych. W ciągu jednej nocy sortowane są dziesiątki tysięcy paczek. Po kilkugodzinnym sortowaniu przesyłki wysyłane są w dalszą drogę. W podróż powrotną rusza nocna flota kilkuset samochodów ciężarowych obsługujących połączenia między oddziałami a sortownią. Paczki muszą przed świtem trafić do oddziałów doręczających, by w ciągu dnia na czas trafić do adresata. W oddziale doręczającym paczki są rozładowywane i rozdzielane między poszczególnych kurierów. Kurier skanuje kody kreskowe na każdej z paczek, które następnie umieszcza w samochodzie. Po załadowaniu samochody z przesyłkami ruszają w teren.
Paczki zostają doręczone odbiorcom. Każda doręczona paczka jest odnotowana w systemie komputerowym DPD Polska. W efekcie otrzymuje status doręczonej. Podsumowując, do podstawowych zadań kuriera należą odbiór i doręczanie przesyłek, weryfikacja poprawnej wagi przesyłki, skanowanie i wprowadzanie danych do systemu przy pomocy handhelda, rozliczanie gotówki i dokumentów przyjętych po każdym dniu pracy. Dbałość o skrupulatne wypełnianie dokumentów jest bardzo ważnym elementem pracy kuriera, ponieważ tylko dobrze i starannie zaadresowana i zapakowana przesyłka daje gwarancję doręczenia jej w odpowiednim terminie. Równie ważne jest reprezentowanie firmy przed klientem, gdyż kurier jest postrzegany jako jej przedstawiciel. Odpowiednia organizacja pracy, rozlokowanie oddziałów doręczających oraz sprawnie funkcjonujący system informatyczny sprawiają, że firmy kurierskie dostarczają odbiorcom przesyłki nadane jednego dnia już w dniu następnym.